Drodzy bracia i siostry, w Dzień Bożego Narodzenia otrzymujemy prolog Ewangelii Świętego Jana, rozpoczynający się od słów: na początku było Słowo. Już od razu trzeba powiedzieć, że jest to tłumaczenie bardzo spłycające oryginał grecki, że to tłumaczenie więcej ukrywa niż odsłania. Ten prolog to jest rzecz cudowna, przepiękna, sięgająca fundamentów z jednej strony myśli ludzkiej, a z drugiej strony cudownych rzeczy, które przynosi nam Boże objawienie. Grecy w starożytności pytali się, co jest początkiem, co jest fundamentem, od czego wszystko się zaczyna, na czym wszystko jest zbudowane. I to po grecku nazywało się arche. A prolog Ewangelii Świętego Jana rozpoczyna się od słów en arche, od tego słowa właśnie, arche. A więc święty Jan, pisząc tę Ewangelię, od razu wskazuje na rzecz fundamentalną w tamtej kulturze, ale fundamentalną i w naszej kulturze, i w naszym myśleniu, właśnie na to, z czego wszystko wynika, co jest u podstaw, co jest fundamentem egzystencji wszechświata, ale także fundamentem naszej egzystencji. I mówi, że tym arche jest nie tyle słowo, bo grecki termin, który jest tam użyty, brzmi logos, a logos to o wiele więcej niż słowo. Logos to drugi, że tak powiem, techniczny wyraz filozofii greckiej. Logos to jest to prawo filozofii greckiej, które rządzi całym światem. I u świętego Jana ten logos jest u Boga, jest Bogiem i jest synem, jest synem, jest osobą, w której umieszczone jest cały fundament, w którym umieszczone jest całe prawo, to, co wszechświatem rządzi. I teraz wróćmy do Ewangelii, którą słyszeliśmy w nocy.
W czasie pasterki, tej Ewangelii, którą zresztą czytaliśmy także w czasie wieczerzy wigilijnej, o narodzeniu Pana Jezusa. Logos, ten fundament świata, ten, który wszystkim rządzi i kieruje, objawia się w dzieciątku, w dziecięciu Jezus, narodzonym w szopie betlejemskiej, w grocie betlejemskiej. To jest rzecz niesamowicie ważna, bo to mówi nam o tym, co jest najgłębszą strukturą wszechświata, co jest najgłębszą strukturą nas samych, tego wszystkiego, co nas otacza, że jest nim czułość i delikatność Boga, Jego niesamowita miłość. Te święta są po to, aby nam odsłaniać naturę Pana Boga. Można by powiedzieć dziecięctwo Boga, to, co przychodzi do nas, aby nam te straszne, można by powiedzieć demoniczne, jak mówił znany psychiatra jezuicki ojciec Karl Frielingsdorf, demoniczne obrazy Boga, aby nam te obrazy odebrać, aby otworzyć nas na to, co jest rzeczą najcenniejszą, do czego Pan Bóg nas prowadzi. Te święta są właśnie po to, abyśmy tę naturę Pana Boga poznawali i otwarli się na nią, i abyśmy przestali się Go bać, tak jak nikt nie boi się dzieci, choć nasz świat jest tak oszukany, że i dzieci się boi, zwłaszcza w tej naszej zachodniej kulturze. Strach przed nowym życiem, strach przed dzieckiem. Jakże to widzimy? Ten strach, który znajduje potworny wyraz w grzechu aborcji. Człowiek, który boi się życia, który zamyka się na życie, w gruncie rzeczy otwiera się na śmierć. Jezus Chrystus, Syn Boży, przychodzi właśnie jako dziecko, jako nowe życie, jako czułość Pana Boga, aby nas na tę, jak mówiłem, naturę Pana Boga otworzyć, abyśmy jej zaufali i abyśmy sobie samym zaufali, bo przecież w każdym z nas ukrywa się dziecko, w każdym z nas jest to dziecięctwo Boże, które Pan Bóg wlał w nas i wlewa, bo też każde dziecko, które się rodzi, jest darem Pana Boga, jest najbliżej Pana Boga. Potem właśnie przez to doświadczenie świata, który nas otacza, przez konsekwencje grzechu pierworodnego, zaczyna się ten jego obraz zmieniać, czasami już, już w łonie matki, bo bywa, że dzieci już tam nie doświadczają miłości. Mówi nam psychologia dziecięca, że dzieci rodzą się już z traumami, że rodzą się z nerwicami, z depresją. Skądże się to bierze? No właśnie, stąd, że ten świat jest tym przeniknięty. Kościół zawsze podkreślał, że grzech pierworodny, te straszne konsekwencje owej tragedii, katastrofy duchowej, jaka kiedyś się dokonała, że grzech pierworodny nie przenosi się, jak to mówi się po łacinie, per generationem, to znaczy przez, przez poczęcie, przez rodzenie, sed per propagationem, to znaczy przez rozpowszechnianie, przez szerzenie. Słowo propagatio ma ścisły związek z tym słowem dramatycznym, bardzo brzydkim, które znamy, zwłaszcza z czasów komunizmu, które dzisiaj się osładza poprzez inne słowa, ze słowem propaganda. To znaczy właśnie to, co się szerzy jako kłamstwo, przede wszystkim kłamstwo o Bogu i kłamstwo o człowieku. I my dziś otrzymujemy właśnie te święta i ten prolog świętego Jana, abyśmy zobaczyli, jaka jest prawda o Bogu objawiona w tym dziecięciu. I żeby ten logos, który do nas przychodzi, jak to słyszymy w Ewangelii dzisiejszej, ten logos, który przyszedł do swej własności, przyszedł do swoich, został przez nas przyjęty, abyśmy się na niego otworzyli, aby ten logos, który staje się ciałem, najpierw w postaci dziecka, przemienił nas, abyśmy narodzili się jak na nowo, rodzili się ciągle na nowo, stając się dziećmi Bożymi, i aby to dziecięctwo Boże nie było tylko nominalnie, nie było tylko nazwą, aby było rzeczywistością w nas, abyśmy właśnie żyli tym dziecięctwem i Objawiali Boga dziecko w naszym życiu, nieśli Go do innych, właśnie tę czułą, delikatną miłość, która idzie potem przez życie w Jezusie Chrystusie aż po krzyż, aż po miłość nieprzyjaciół i wydaje się zniszczona, ale przecież zmartwychwstaje. Jest tak potężna, że pokonuje śmierć. I to jest ta miłość, to jest to dziecięctwo, to synostwo Jezusa Chrystusa, które w nas jest zasiane, które jest nam dane. Powie święty Paweł, nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem, córką, a jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Boga. Nie jesteś niewolnikiem. Bądźmy dziś i w te dni szczególnie, i potem właśnie wolnymi, bo prawdziwa wolność sprawia, że i w nas ujawnia się nasza prawdziwa natura dana przez Pana Boga, która jest, jest miłością, jest czułością, jest tym, czego każdy człowiek pragnie.